Film jest animowany. Postaci rysunkowe i infografiki będą ilustrować jego treść. Animacji towarzyszy podkład muzyczny, zmieniający się w zależności od nastroju i scen. Na ekranie pojawia się plansza z logotypami Unii Europejskiej i partnerów projektu. Na ekranie pojawia się tytuł Zasady udzielania zamówień publicznych. Scena pierwsza. Biuro przedsiębiorcy. Słoneczny poranek. Przemysław, przedsiębiorca, jest sam w swoim biurze. Siedzi za biurkiem, jest skupiony. Obok niego stos dokumentów, wniosków, planów finansowych. Przemysław prowadzi firmę produkującą drewniane meble. Przemysław prowadzi dialog z niewidzialną postacią, lektorem. Lektor zaczyna pytaniem.
Realizujesz projekt dofinansowany z funduszy Unii Europejskiej?
Tak, planuję zakupy z dotacji z Unii Europejskiej.
Świetnie, to pora na analizę wydatków. Pamiętaj, zacznij od szacowania wartości zamówienia zgodnie z wytycznymi dotyczącymi kwalifikowalności. Weź pod uwagę tożsamość przedmiotową, podmiotową i czasową przedmiotu zamówienia. One są decydujące przy określaniu wartości zamówienia i wyboru właściwego trybu udzielenia zamówienia, a także decydują o terminie, na jaki ogłoszenie o zamówieniu powinno być upublicznione.
Scena 2. Lektor wyjaśnia. Na ekranie pojawiają się elementy graficzne, ikony i hasła adekwatne do słów lektora.
Każdy przedsiębiorca, który planuje lub realizuje projekt z funduszy Unii Europejskiej, musi przestrzegać wytycznych dotyczących kwalifikowalności wydatków na lata 2021-2027. Ale nie martw się, to nie takie trudne, jak się wydaje. Spójrzmy na kluczowe zasady, które warto zapamiętać. Po pierwsze, wybierając wykonawcę, musisz kierować się najlepszą ofertą, czyli taką, która uzyskała najwyższą ilość punktów w kryteriach, które były dla Ciebie ważne i które określiłeś w zapytaniu ofertowym. Pamiętaj, że cena nie musi być jedynym kryterium, ale też inne wymogi, takie jak termin realizacji zamówienia, gwarancja czy jakość i korzyści ekonomiczne. Jeśli realizujesz zamówienie na wydatki objęte projektem, konieczne jest przeprowadzenie procedury zgodnie z zasadą konkurencyjności. Po drugie, zamówienia powinny być udzielane w sposób celowy, rzetelny i efektywny. Mówiąc prościej, działaj przejrzyście, oszczędnie i upewnij się, że z każdej wydanej złotówki uzyskasz maksymalny efekt. Pamiętaj także o dokumentowaniu każdego kroku. Po trzecie, dokumentowanie i archiwizowanie całej dokumentacji to Twój obowiązek. Dzięki rzetelnemu gromadzeniu dokumentacji będziesz w stanie wyjaśnić ewentualne wątpliwości osób kontrolujących Twój projekt na etapie jego rozliczenia lub w okresie trwałości. Na koniec pamiętaj o przestrzeganiu zarówno prawa wspólnotowego, jak i krajowego. Oznacza to zapewnienie uczciwej konkurencji i równych szans dla wszystkich potencjalnych wykonawców. Informacje o zamówieniach muszą być upubliczniane, aby wszyscy mieli równy dostęp do przetargów. Pamiętaj o unikaniu konfliktu interesów przy udzielaniu zamówienia.
Scena 3. Lektor wyjaśnia dalej. Przemysław przedsiębiorca stoi przy biurku, z zaciekawieniem wsłuchuje się w głos lektora. Na ekranie pojawiają się elementy graficzne, ikony i hasła adekwatne do słów lektora.
Pamiętaj, że nie jesteś sam w realizacji projektu. W razie wątpliwości warto konsultować się z osobami zaangażowanymi w projekt, jak księgowa czy prawnik, a także z opiekunem projektu ze Śląskiego Centrum Przedsiębiorczości, czyli z opiekunem SCP.
Racja, dobrze, że mi przypomniałeś.
Na stronie internetowej SCP znajdziesz dane teleadresowe swojego opiekuna, którego przydzielono Ci po podpisaniu umowy.
Scena 4. Biuro opiekuna projektu ze Śląskiego Centrum Przedsiębiorczości SCP. Biuro jest przestronne, pełne dokumentów. Basia, opiekun projektu, siedzi za biurkiem, a przedsiębiorca Przemysław siedzi naprzeciwko, trzymając w rękach laptop. Atmosfera jest przyjazna, sprzyjająca spokojnym konsultacjom.
Dzień dobry, jak mogę pomóc? Rozumiem, że zaczyna Pan realizację projektu i chciałby Pan uzyskać niezbędne informacje w celu jego prawidłowej realizacji i rozliczenia. Kluczowe są zamówienia w projekcie. To bardzo ważne, żeby wiedzieć, jak prawidłowo udzielić i zrealizować zamówienie.
No właśnie. O co dokładnie chodzi z tą tożsamością przedmiotową, podmiotową i czasową? Jakie kryteria będą adekwatne dla danego zamówienia? Czego powinienem się wystrzegać, realizując zamówienia? Co może grozić konsekwencjami finansowymi?
Scena piąta. Lektor wyjaśnia. Na ekranie pojawiają się elementy graficzne, ikony i hasła adekwatne do słów lektora.
Teraz, aby ustalić, czy mamy do czynienia z jednym zamówieniem, czy z wieloma odrębnymi, należy wziąć pod uwagę kilka ważnych aspektów tzw. tożsamości. Podobieństwo przedmiotowe i funkcjonalne. Czy zakupy są podobne pod względem przeznaczenia i tworzą jedną całość? Tożsamość czasowa. Czy zamówienia mogą być realizowane w tym samym czasie? Możliwość wykonania przez jednego wykonawcę. Jeśli na rynku występuje wielu wykonawców, którzy mogą dostarczyć wszystkie elementy, warto je połączyć. Jeśli trzy powyższe aspekty są spełnione łącznie, mamy do czynienia z jednym zamówieniem. Pamiętaj, że zamówienie to nie to samo co ogłoszenie. Dla jednego zamówienia możesz upublicznić kilka ogłoszeń w różnych odstępach czasu i etapowo realizować wydatki w projekcie. Wartość całego zamówienia decyduje, czy ogłoszenia dla danego zamówienia musisz upublicznić w bazie konkurencyjności i z jakim terminem na składanie ofert.
Scena szósta. Lektor wyjaśnia dalej. Na ekranie pojawiają się elementy graficzne, ikony i hasła adekwatne do słów lektora.
Teraz nadszedł czas, abyś przeanalizował swoje wydatki według tożsamości, o których mówiliśmy, czyli pod względem podobieństwa przedmiotowego, funkcjonalnego, tożsamości czasowej i możliwości realizacji przez jednego wykonawcę. Spójrzmy na Twoją listę.
Na ekranie pojawia się lista zakupów przedsiębiorcy. Na liście widzimy w punktach przedmioty: maszyna CNC do drewna jedna sztuka, piła taśmowa do drewna dwie sztuki, wiertarka stołowa dwie sztuki, komputer stacjonarny jedna sztuka, oprogramowanie CAD-CAM jedna sztuka, laptop jedna sztuka, oprogramowanie pakiet biurowy jedna sztuka. Na ekranie widzimy, jak lista zakupów dzieli się na dwie grupy, a każda z nich zostaje oznaczona odpowiednim kolorem.
Podzielmy te zakupy na grupy. Maszyna CNC wraz z oprogramowaniem CAD-CAM, piła taśmowa i wiertarka stołowa. Te urządzenia do obróbki drewna tworzą więc jedną grupę ze względu na podobieństwo przedmiotowe i funkcjonalne. Na rynku istnieje pewnie grupa dostawców, którzy są w stanie zrealizować całe zamówienie na wszystkie urządzenia w terminie realizacji projektu. Jednakże, żeby nie ograniczać konkurencyjności i umożliwić dostęp do zamówienia również mniejszym podmiotom, które są w stanie zrealizować tylko część zamówienia, np. tylko wiertarkę stołową i piłę taśmową, przyjmiemy, że jednym zamówieniem będzie zakup maszyny CNC, oprogramowania CAD-CAM, piły i wiertarki. Jednak udzielenie zamówienia odbędzie się poprzez dwa lub nawet cztery odrębne ogłoszenia. Skoro ustaliliśmy, co będzie przedmiotem zamówienia, czas na określenie wartości tego zamówienia, żeby sprawdzić, czy obowiązuje nas zasada konkurencyjności, a jeśli tak, to jaki termin na składanie ofert należy zastosować. Sumując wartość maszyny CNC, oprogramowania CAD-CAM, piły i wiertarki, wiemy, że dla udzielenia zamówienia na każdą z trzech maszyn i oprogramowanie konieczne jest zastosowanie zasady konkurencyjności i opublikowanie każdego ogłoszenia w bazie konkurencyjności. Tutaj decydująca jest wartość całego zamówienia, a nie poszczególnych jego części, czyli poszczególnych ogłoszeń. Podobnie analizujemy pozostałe wydatki zaplanowane w projekcie, czyli komputer stacjonarny, laptop i oprogramowanie biurowe. Tutaj jednym zamówieniem będzie zakup tych trzech wydatków, a ponieważ suma ich wartości nie przekracza 50 tysięcy złotych, nie obowiązuje zasada konkurencyjności i publikacja ogłoszenia w bazie konkurencyjności. Jednak gdyby wartość tego zamówienia przekraczała 50 tysięcy złotych, można byłoby postąpić analogicznie jak w przypadku zamówienia na maszynę CNC, oprogramowanie CAD-CAM, piłę i wiertarkę.
Na ekranie widzimy pogrupowaną tabelę grupa pierwsza, maszyna CNC do drewna, pilarka taśmowa do drewna, wiertarka stołowa, oprogramowanie CAD-CAM. Grupa druga, komputer stacjonarny, laptop, oprogramowanie pakiet biurowy. Scena 7. Rozmowa telefoniczna. Ekran jest podzielony na dwie części, symbolicznie ukazując różne lokalizacje. Po prawej prawnik Tadeusz siedzi w wygodnym fotelu, po stronie lewej przedsiębiorca Przemysław stoi przy biurku.
Cześć, tu Przemek. Potrzebuję porady w sprawie określenia wartości zamówień w moim projekcie. Już mam listę pogrupowanych zakupów, ale chcę mieć pewność, że dobrze to zrobiłem.
Jasne, rozumiem. Pamiętaj, że bierzesz pod uwagę ceny netto, bez podatku VAT. Ważne, aby dokładnie przewidzieć wszelkie koszty, takie jak transport czy instalacja. To wszystko musisz uwzględnić w wartości zamówienia przy jego szacowaniu. Zresztą pamiętasz, jak robiłeś to już na etapie pisania wniosku o dofinansowanie.
Rozumiem, dzięki. Muszę określić realną cenę rynkową netto, uważać na promocje lub ukryte koszty.
Dokładnie tak. Wszystko zależy od staranności. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania, śmiało dzwoń.
Scena ósma. Rozmowa telefoniczna. Ekran jest podzielony na dwie części. Po prawej Basia, opiekun projektu, siedzi przy biurku. Po stronie lewej przedsiębiorca Przemysław siedzi w fotelu biurowym. Na kolanach trzyma skoroszyt z dokumentami.
W zależności od wartości zamówienia musi Pan odpowiednio dobrać procedurę. Dla zamówień o wartości poniżej 50 tysięcy złotych można dokonywać zakupów z pominięciem zasady konkurencyjności, ale jeśli wartość jest wyższa niż 50 tysięcy złotych, stosowanie zasady konkurencyjności jest obowiązkowe.
Proszę o bardziej szczegółowe wyjaśnienie.
Scena 9. Lektor wyjaśnia. Na ekranie pojawiają się tabele, elementy graficzne i hasła adekwatne do słów lektora. Na ekranie pojawia się tabela z podziałem listy zakupów przedsiębiorcy na konkretne zamówienia oraz z informacją o stosowanej procedurze.
Jeśli jesteś przedsiębiorcą realizującym projekt finansowany z funduszy unijnych, to jesteś zobligowany do udzielenia zamówień z zastosowaniem odpowiednich procedur. Procedury te ustalone są w oparciu o oszacowaną wartość zamówienia. Spójrzmy teraz na konkretne zamówienia, które nasz przedsiębiorca zaplanował oraz na zastosowane dla nich procedury. Wartość każdego zamówienia oraz wybór odpowiedniej ścieżki formalnej mają bezpośredni wpływ na sposób realizacji całego projektu.
Scena 10. Rozmowa telefoniczna. Rozmowa przedsiębiorcy z opiekunem projektu trwa nadal. Ekran jest podzielony na dwie części. Po prawej Basia, opiekun projektu siedzi przy biurku. Po stronie lewej przedsiębiorca Przemysław siedzi w fotelu biurowym. Na kolanach trzyma skoroszyt z dokumentami.
Jak widać, każda z procedur została dostosowana do specyfiki zamówienia. Część w oparciu o zasadę konkurencyjności, a część w oparciu o uproszczoną procedurę dla zamówień poniżej 50 tysięcy złotych. Ważne jest, aby każde szacowanie przeprowadzić rzetelnie, kierując się zapisami wytycznych dotyczących kwalifikowalności wydatków i umowy o dofinansowanie.
Dziękuję. Teraz to wszystko jest dla mnie znacznie bardziej zrozumiałe. Będę mógł bez obaw przystąpić do realizacji zamówień.
Proszę pamiętać o dokumentacji. Dokumentowanie wszystkich działań jest kluczowe. Każde szacowanie, każda decyzja, każda czynność związana z zamówieniem powinna mieć pokrycie w dokumentacji. Dokumentowanie całego procesu jest obowiązkowe i pomoże potwierdzić prawidłowość przeprowadzenia zamówienia na późniejszym etapie. Jest najlepszym sposobem na zapewnienie ścieżki audytu, szczególnie podczas ewentualnej kontroli.
A tak, dziękuję za przypomnienie.
Chciałabym też zwrócić Pańską uwagę na ważny dokument, który pomaga w prawidłowym przygotowaniu i oznakowaniu wszystkich tworzonych materiałów związanych z projektem.
Na ekranie pojawia się podręcznik. Basia zaczyna o nim opowiadać.
To podręcznik beneficjentów Funduszy Europejskich 2021-2027. Zawiera szczegółowe wytyczne dotyczące promocji, informacji oraz oznakowania dokumentów. Gorąco zachęcam do skorzystania z tego podręcznika, aby upewnić się, że każdy dokument spełnia wymagania formalne.
Tak, pamiętam. Oznakowanie jest bardzo ważne. Zwłaszcza muszę pamiętać, żeby wszystkie dokumenty zawierały odpowiednie logotypy oraz właściwe sformułowania o współfinansowaniu. Tak, informacja dobrze widoczna i zgodna z wytycznymi z podręcznika.
Cieszę się, że mogłam pomóc. W razie dodatkowych pytań lub wsparcia proszę się śmiało kontaktować.
Na ekranie pojawia się plansza z logotypami Unii Europejskiej i partnerów projektu oraz napisami Śląskie Centrum Przedsiębiorczości scp-slask.pl oraz napis dofinansowano ze środków Unii Europejskiej.